No i zajebiście. Edziu, jesteśmy na miejscu, wysiadaj!
Grzegorzu, dlaczego mnie tu przywiozłeś? Przecież nasza placówka jest w drugą stronę. Wiesz, że jest coś takiego jak G P S?
Tak, wiem. Ale jesteśmy w dobrym miejscu, ponieważ szef dzisiaj dla ciebie wymyślił zupełnie inne zadanie. Innej zupełnie beczki. Proszę, to dla ciebie.
Co to jest?
Nie żartuj. To jest łopata. Myślałem, że jesteś na tyle wyedukowany, że będziesz wiedział. Służy do kopania.
Znaczy, ja wiem, co to jest łopata i do czego służy, ale co ja mam ci nią? Działkę przekopać, czy jaki jest konsensus tego wszystkiego?
<laughs> Przyjacielu mój kochany, masz wykopać po prostu dziurę. Obojętnie jakiego kształtu sobie wymarzysz geometrycznego. Czy to będzie kółeczko, trójkącik, kwadracik. Twoja sprawa. Po prostu masz wykopać.
Zaraz, zaraz. Po co ja ci mam kopać dziu... Zabiłeś kogoś i to ma być grób! O nie! E, mnie w to nie wciągasz, no way, ja nie będę dawał się wy... E, ja nie będę dawał się wykorzystywać jakiemuś troglodycie. Nie po to kończyłem szanowaną uczelnię.
Tak. To będzie grób. A Politechnika Śląska to nie jest jakiś szczyt marzeń, wiesz?
Typowy troglodyta po zawodówce. Nic, tylko nabijacie się z bardziej rozwiniętych umysłowo od siebie.
Co ty myślisz, że ja jestem po jakiejś zawodówce, człowieku? Jestem po U J, skończyłem doktorat. I to z fizyki jądrowej, wiesz? I poza tym już wkurzasz mnie tym twoim pitoleniem, jaki ty to nie jesteś lepszy od innych. Bierz tą łopatę i kop, bo już i tak straciłem na ciebie zbyt dużo, kurwa, czasu.
Ale wyjaśnisz mi, kogo będziemy tam chować chociaż?
Tak. Zrób taką, żebyś ty się do niej zmieścił.
Jak ja zmieścił? Zaraz. Czyli ty chcesz mnie?
Tak, dokładnie. Ciebie.
A, ale czym ja sobie zawiniłem? No, wstaję rano, e, jem śniadanie, najczęściej to jest owsianka, e, potem myję zęby, ubieram się i idę do pracy. Ani razu nie byłem na urlopie, nawet L cztery nie brałem, a, a jak kowida złapałem, to e, wszedłem w takim e, stroju, jak wiesz, astronauta takim i, i no i jak jestem już w tej pracy, to robię wszystko, co mi każecie i do bardzo późna, wręcz do nocy. A potem wracam do domu i mogę najwyżej sobie, nie wiem, y, po-, poczytać trochę encyklopedię.
Posłuchaj mnie, gagatku. Miałeś dla szefa odzyskać serum odmładzające, tak?
No tak.
Które utracone zostało w wybuchu. A ja sobie pozwoliłem sprawdzić twoje notatki, gagatku, i co w nich wyczytałem? No to lecimy. Ha! Dzień dwudziesty. Tfu, przepraszam cię, wysłowi się lepiej. Dzień dwudziesty siódmy. Jajka należy gotować od dziesięciu do jedenastu minut, bo inaczej są surowe albo spalisz garnek. Kto cię wychował? Ty nie miałeś rodziców, żeby ci to powiedzieli? Sam musiałeś do tego dojść teraz w tym wieku? Dobra, lecimy dalej. Dzień dwudziesty ósmy. Dopadła mnie myśl, skoro trzeba myć zęby przez pięć minut dziennie, to jak będę je mył cały dzień, to nie będę musiał ich myć przez minimum rok. Matematyka na później. Matematyka zawsze na początek. Pamiętaj. Dzień dwudziesty dziewiąty. Jem cukierki. A powiedz mi, kogo to kurwa obchodzi? Dzień trzydziesty. Byłem u dentysty, bo zęby mnie bolą. Bo jesz cukierki. Mam czytać dalej?
A, bo ty nic nie rozumiesz, to bardzo ważne badania były.
Badania na co?
Na jajco, no, to znaczy, jak jajka zdrowe są, więc jak je jesz, to żyjesz dłużej. No a bez zębów to starość nie jest taka przyjemna wcale, więc no, sam widzisz.
Nie wkurzaj mnie, trzymaj to. I kop. Słyszysz? Stój tu.
Hola, hola, hola! A co tu się wyprawia? To Józek myślał, że mi dziki trawę ryją, jak rzędzi szukają, tu proszę! Złodzieje! Nie wiem, co wy kombinuje ta, ale nie zawaham się zadzwonić po policję!
Człowieku, uspokój się, jesteśmy paleontologami, szukamy tylko tutaj kości dinozaura. O co ci chodzi? Co ci przeszkadza?
Posłuchaj mnie, konusie! Gówno mi obchodzi, kto wyjść ta sam, można se szukać co chce ta, gdzie chce ta, no tu nie u mnie! Ja tam już skóry nie sprzedam, już mi ostatnio złodzieje wszystkie opony z lasu wyniosły i czym ja mam wleźć w piecu palić, co? Tak to są nienormalni wszyscy!
Dobra, powiedz mi ile chcesz i daj nam spokój.
Daj dziesięć złotych daj.
Kur... Człowieku, masz stówę i spadaj stąd, dobra?
Dobra. Kopta się. I no ja tu będę siedział i czekał, bo mi tu kiedyś dwa złote wypadło i tego wam nie oddam.
Boże, nie. Człowieku, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź jeszcze raz. Ja ci dam jeszcze jedną stówkę, ale... Spieprzaj mi już, proszę cię, błagam cię, ja mam tu robotę.
Dobra, to nie przeszkadzam, miłego kopania.
Edziu, a ty kop. Rób swoje. Co za debil, masakra. <laughs> Dawaj, zapraszam na miejsce.
No dobra.
Przyjacielu mój drogi, ty.
Co to jest? Wywar ze smerfów. sto jeden zastosowań rogów jedno, nie. Czary bojowe.
Naukowiec, co ty tam masz?
A, taką książkę. O. Czary teleportacji. Dobra. Asinum kakastic sum fascilicum!
Co to kurwa było? Przecież to przeczy prawom fizyki. Co to jest? Co to jest? Księga czarów. Co to są kurwa za brednie? Czary. Rękoma ruszać kółka. Od lewej do prawej. A si... Co to było? Kurwa.